Hej, siemaneczko, z tej strony chłopaczek, co się lubi bawić grami. I dziś zagramy sobie w Yandere Simulator. Dobra, bierzemy sobie nową grę. Ja już grałem w to jakiś czas temu, ale yy, Easy Gender. Nika, który to jest facet? Fame? Nieważne. Dobra, bierzemy, tu nie chce mi się nic przeskakiwać. I tak będziemy zapewne grać dziewczyną. Być może uniform mi się tylko da zmienić. Niech będzie, mm, kurwa, taki. Dobra, yy, jedną, jednym słowem, jeżeli miałbym określić tą grę, powiedziałbym Japonia. Dobra, ogólnie ona nam tu będzie opowiadać, o co chodzi, dlaczego ma przejebane w życiu.
I pretend to be normal when I'm around other people. I feel nothing.
No ale nas to ogólnie za bardzo nie obchodzi, a bynajmniej mnie.
It's not
<laughs> Skipujemy te. Ale tego nigdy nie widziałem, więc w sumie możemy zobaczyć, o co chodzi.
Hey.
Bo, bo zawsze to pomijałem. Yy... No.
Do I know you? I saw you stalking another classmate today. Do you have a problem with that? No, I wanted to give you some information about the girl he's with. Her name is Osana Najimi.
Osana naszymi.
She has a crush on him. She believes in the myth about the cherry tree behind the school.
Musimy, musimy, musimy zniszczyć Osanę Najimi. Yy, dobra.
the myth that if you
No, o, a.
Correct. She's what I if you I oh if, if you if you I hope you may.
I You're just
Pomogła nam bardzo. Dobra, zaczynamy. No, mamy na to tydzień. Ogólnie o co chodzi? Mamy tutaj swojego gościa, którego bardzo kochamy. Yy, zaczynamy w swoim domu. Grafika bardzo ładna. Bar- bardzo ładna. Bardzo ładna. Yy, idziemy od razu do szkoły, bęk, proszę. I teraz tak. Mamy ogólnie rzecz biorąc yy, osobę, która nam się podoba, tak? Wiadomo, naszego senpai. <laughs> Senpai! Mamy naszego senpaja, mamy dziewczynę, która chce go poderwać. No i ogólnie...
Musimy ją zniszczyć.
Że tak naprawdę możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Możemy podbiec, wziąć na przykład yy, łęk, kosę i
Hey, what are you?
od razu uczniowie zaczynają panikę siać. A nas to nie interesuje, w sumie bierzemy ją za nogę, elo. Dobra gra, nie? Japonia. To jest tak naprawdę symulator tego, jak y, zabijamy ludzi, tak? W szkole. No, głównie opiera się, żeby zabijać ją, ale tak naprawdę w sumie... Ej, to jest w ogóle beka, nie? Zabiłem przed chwilą laskę. O, ten spierdala. Już, jeb, jeb go, kurwa. Yy, nauczycielka służyła w Afganistanie. No i ogólnie tyle zagraliśmy. To dzięki wielkie za dzisiaj. Trzymajcie się i lecimy z respointem. Więc y, musimy tę dziewczynę jakoś uskutecznie zabić. Y, są na to wie- no, milion sposobów. Ogólnie jeżeli gra się spodoba, o ile się spodoba moje prowadzenie, zrobimy z tego serię, bo w ogóle chętnie bym pograł, tak? Jeszcze wielkim atutem tej gry jest to, że seria jest cały czas rozwijana. Seria tutaj, jak wchodzimy dopiero do gry, widzimy, że jest trzynaście procent.
I to oznacza, że gra jest skończona w trzynastu procentach i tak naprawdę to są tak pierwsze beta testy. To właśnie tacy nowi gracze jak my tworzą tą grę i, i wow, i spoko. Powiem wam, że mi się to podoba, przy tym tak ryje mi mózg. No tak, no kurwa, tak mi ryje mózg. Spadła mi słuchawka, już z wrażenia. Cykając fotę, mamy informację o tej osobie i to jest w ogóle Konoha Haruk, czy kurwa, to nie jest ta osoba, dobra, nieważne. Z tego, co mi mówili na YouTubie, to jest właśnie ona i ją mamy zabić. E, dobra, git. No, no i co, no mamy jej zdjęcie i to nam będzie przy-, potrzebne w przyszłości, żeby móc ładnie, kompatybilnie cały czas burzyć jej jakby relacje z rówieśnikami, tak? No czyli po prostu ploteczki, ploteczki, ploteczki i w ten oto sposób, kurczę, niszczymy dziewczynę od środka. No szkolne życie. Jak cieszę się, że ja już tego nie muszę przeżywać, bo uwierzcie mi, kurwa, to nie było zbyt fajne, a mogę potwierdzić, że w szkołach dzieją się takie rzeczy i to, to nie, to nie, ja nie jestem za tym. B. Dobra, gadamy z, gadamy z typem. No i teraz co się dzieje? Mm, gossip. No ploteczki, tak jak mówiłem. Proszę bardzo. I teraz dzięki temu, że zrobiliśmy wcześniej zdjęcie, wybieramy sobie tą oto dziewczynkę i możemy powiedzieć, że o kurwa, ona, słuchajcie, że ostatnio już... No i od razu wiadomo, reputacja spada, nie? No bo kto by chciał się kolegować z taką dziewczyną. Oplotkowałem dziewczyneczkę, już, już, już jest splamiona krwią. Jednakże... <coughs> Kurwa. Duszę się. Jednakże czekamy w tym momencie na odpowiedni... Kurwa mać. Czemu to się tak zjebało, ty? To jest teraz ten moment, słuchajcie.
Sorry, my phone's ringing. I'll be right back.
Dzwoni jej telefon. Od razu dzida! Dzida, kurwa, za drzwi! Kurwa, no o!
Hello?
No i teraz patrzcie, co się dzieje.
I told you not to call me when I'm at school!
Ej, nie, nie dzwoń do mnie, jak będę w szkole.
Like I said, that was a one-time thing. I don't want to do that again.
Dobra, nie rozumiem tak naprawdę. <laughs> Nie, no drogę rozumiem, ale no nie aż tak. No dobra, to ogólnie ustawia się z typem, żeby ostatni raz w życiu dać mu dupy, bo zerwali ze sobą, ale jest takie niepisane przekazanie, że jak nawet ze sobą jeszcze zerwiecie, czy nie zerwiecie, to laska musi...
I guess it's okay. How about tonight? Where we met last time? In Physica Okay then. See you tonight.
No i dobra, no i mamy teraz fajną plotuszkę o dziewczynie. Yy, ogólnie trochę was prowadziłem w błąd, bo <laughs> jestem kurwa kretynem i się nie uczę języków. Ale Minika powiedziała, że ona się umawiała za kasę. I, i spoko, nie? To, to fajnie. Jak się pomyliła, to jej wina. No nieważne, no tak czy siak komuś dupy daje, no i, i co? I nic, no i trzeba będzie to sprzedać. <laughs> A jak to sprzedamy, to już sami zobaczycie, bo to jest w ogóle też taki wygryw. Ogólnie symulator mi się bardzo podoba. No wydaje mi się, że już wszystko, no nic więcej nie zrobimy aktualnie, więc idziemy po prostu na zajęcia. Ogólnie mamy tu taką linię, która pokazuje nam, gdzie mamy iść. Oczywiście ja już grałem, ja wszystko pamiętam, to jest ta klasa, proszę bardzo. To, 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 to jest ta klasa, piętro pierwsze bodajże. No i co, naciskamy E, zaczynamy zajęcia, możemy rozwijać, nie wiem, biology, chemistry, język, psychoeducation, psychology, no dobra, nieważne. Wszystko nam, tu zresztą mamy rozpisane, każda z tych czynności pomoże nam w jakiś sposób, yy, znaczy na inny sposób zabić daną osobę, tak?
I teraz to jest motyw, bo aktualnie no to nie ma żadnego sensu tak naprawdę, co rozwijasz, bo po tygodniu gra się kończy. Tak jak mówię, to jest rozwijający się symulator, ale sądzę, że w, przy-, w późniejszym czasie to hmm, kurwa, jakie to będzie fajne. No to na pewno, na pewno będzie spoko, to tak samo jak The Forest się cały czas rozwijał, nie? I też bardzo mi się podobało, jak to wszystko szło do przodu. No niestety nie miałem jeszcze takiego kompa, żeby to nagrywać. Dobra, co będziemy rozwijać? Psychologię, co, co tu piszę? Yy... Aha, hmm, czy moje kłamstwa będą lepsze? Yy, no to wiadomo. Hmm, o, i to mi się bardzo podoba. To jest w ogóle motyw, to jest motyw. To jest, yy, można zatruć broń i dzięki temu uśpić laskę. O, ja, o Jezus, ale to może inny odcinek, nie? To myślę, że jak się spodoba, to po prostu pociśniemy, kurczę, kolejne serie. W coraz to nowy sposób, jak zabijać Haru. No i teraz tak, no i teraz dymamy na dach szkolny, bo jak wiemy, Japończycy jedzą śniadania na dachach. To w ogóle też jest motyw, ja nie rozumiem tego, w jaki sposób, w jaki sposób myślą ludzie, którzy cokolwiek organizują w naszym kraju. Dlaczego kurwa dachy, które są niezamieszkane, <laughs> niezamieszkane, w żaden sposób niewykorzystywane, nie mogą być... No tu akurat nie jest taki prawowity przykład tego, jak w Japonii to wygląda, bo w Japonii jest opierdolone siatą wszystko. Wszystko jest opierdolone siatą i jakby nie ma możliwości wypadnięcia z tego dachu i dzięki temu macie kolejną przestrzeń, na której możecie tam spotykać się, jeść śniadania, no wow. No a u nas co? U nas pizza, kurwa, no jesz gdzieś pod ławką albo w kiblu, to to też jest motyw, nie? Jedzenie kanapek w kiblu w szkole, pamiętam to do dzisiaj. Ja nie wiem, czy dalej tak jest, ale, ale to nie, to, to nie, lepiej, żeby tak nie było. Dobra, yy, co się tu dzieje? Ta w ogóle laska to tu stoi cały czas, za każdym razem, każdego dnia jak przyjdziecie, ona będzie stała i patrzyła się tam w dal. Zobaczymy, czy ma fajny widok. W ogóle grafika też jest dosyć, no, no jest spoko ta. Jest spoko, o, to jest, to jest chyba coś, na co czekałem. Teraz ta laseczka, ta dupeczka, która w ogóle, a, chyba zjebałem. Chyba zjebałem, bo jakbyśmy ją poprosili wcześniej, to byśmy mie- ona miałaby u nas duch wdzięczności, moglibyśmy wykonać dla niej zadanie, a teraz nie wiem, czy to przejdzie, wiecie. Spróbuję na koniec dnia, bynajmniej chyba spierdoliłem. Dobra, nieważne. Bo jak ona ma u nas duch wdzięczności, to może na przykład ociągnąć laskę i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, oni, one tutaj muszą sobie pogadać, więc my oczywiście podsłuchamy, żeby było jeszcze więcej informacji.
You haven't been acting like your usual self lately. Is something bothering you? Oh, well, it's nothing.
<laughs> O kurwa, o kurwa, wy to, wy to widzicie?
If you don't want to talk about it, that's fine. But remember, I'm your friend, and I'd never judge you for anything.
Co ja, co ja odjebałem? Ej, dobra, jak to wrzucić, jak to wrzucić, czekajcie.
I guess there's one thing I want to talk about.
Jak, jak, jak to w ogóle się dzieje? Chwila, który to jest guzik?
I'm listening.
Chyba ten i teraz mogę...
Ever since my mom died, my dad's been drinking a lot.
Właśnie, o! To z mordzie, miałem kiedyś takie zdjęcie, jak zn- a, nie znajdę. Jak znajdę, to...
Sometimes drunk. He comes into my room and...
No, więc ogólnie pozdrawiam. Dobra, nawet nie interesuje mnie, o czym oni mówią.
Uh, forget I said anything. I really, really don't want to talk about it. What?
Kurwa, widać mnie.
That sounds really serious.
O Jezus, myślałem, że ona mnie ogarnęła, nie?
What does your dad do? Look, I said I don't want to talk about it.
O ja! O ja, myślałem, że ona mnie ogarnęła, ty.
Just leave me alone, okay?
You don't have anything to be ashamed of. Just tell me what's wrong. I'm not gonna say anything else. Please just drop it. Huh, if you say so. But now I'm really worried.
Nie złapią mnie, nie, nie, nie ogarną, że wiem, nie ogarną, że wiem. Boże święty, jaka ta gra jest zbugowana. <laughs> Spie spierdolamy, spierdolamy! Poprawię kurtkę w pierdolkę, bo tu się za zajebałem. No dobra, no i co? Oj, kurwa, nic. O dobra, szybka obczajka, jeszcze wrócę na ten dach, spytam się tej laski, czy nie potrzebuje ode mnie pomocy, bo to jest, to jest motyw, ja potrzebuję ją. Elo? No, dobrze, kurwa, prawilnie. O, o, dobra. No, ogólnie sprawa się miewa tak, że musimy znaleźć staniczek, która ona zgubiła. Podpowiem wam, że jest za szkołą. Nie wiem skąd wiem. Nie, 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 nie wiem, nie wiem skąd, nie wiem skąd wiem. E, biegnę w ścianę. Mm, dobra, mogę to jakoś przyspieszyć? Mogę, kurczę, jakoś to było. Chwila, wyjdźmy ze szkoły. I teraz tak, który to był guzik? Chyba ten. O Jezu! O jeb, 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 kurwa, spóźnię się na zajęcia. Ale dobra, przynajmniej trochę podbiegnę szybciej. Teraz jak to, jak to kurwa opóźnić? O, super. No podnieś to. No i mamy stanik. Zapierdalamy z tostem w mordzie. Tak w ogóle zauważyłem, że strasznie dużo palę na filmach. W ogóle dużo palę, tak? Jestem palaczem, no. Ale, ale pamiętajcie, pamiętajcie, bo ogląda mnie dużo młodych i po pierwsze zacząłem palić mając osiemnaście lat, więc nie róbcie tego, jeżeli macie lat mniej. Kurwa, czy moje zajęcia się skończyły? Nie, idealnie na zajęcia przyszedłem, chyba. Aha, chyba nie. Nie, dobrze, dobrze, jest gicio. Dziękuję bardzo. A aktualnie właśnie mi się zajęcia zaczynają. Yy, musimy oddać stanik, tak? Więc szukamy naszej niebieskowłosej dziewczyny, która wygląda w ogóle jak Miku Miku. No nie? No, yy, więc tak, mam rację. Och, tak udało. Kurwa! Sucz. No dobra, wykonaliśmy zadanie, mało nas dług wdzięczności, więc w ogóle możemy zrobić z nią co chcemy. Bynajmniej jak wracamy do tego palenia, to tak, pomyślałem, że no, ja nie jestem zadowolony ze swojego nałogu, więc ogólnie jeżeli ktoś ogląda mnie, a nie ma tych osiemnastu lat, to wolałbym, żeby raczej nie robił tego, bo <laughs> E F G, bo chłopaczek, co się bawi grami, to pali, więc mamo, ja też muszę. No nie, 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 nie musisz i, i ja nie chciałbym, żebyś był moim widzem, jeżeli, jeżeli masz zamiar robić takie rzeczy. Nie, no po prostu nie. Oczywiście ja wiem, że to jest każdego indywidualna sprawa, ale no, no są jakieś granice, kurwa, i warto o tym powiedzieć. Tak, jakoś sentymentalnie chciałem wspomnieć, bo wpadło mi do głowy, ostatnio o tym myślałem, że co film to mam peta w mordzie, to wcale nie jest fajne. Dobra, jesteśmy w domu i teraz zobaczcie, o co chodziło. Yy, teraz to jest motyw, który właśnie jak podsłuchaliśmy sobie tam na dachu i o czym ona rozmawiała. Więc tak, mm, wybieramy sobie tą dziewczyneczkę, już wszystko wiemy, tak? I teraz tak, mamy wszystkie informacje tu zapisane, co ona mówiła, jeżeli nie słuchaliśmy, tak na przykład jak ja. Yy, dobra. Mm, Sisus, Sisuta Town. No nie wiem, jakaś dziwkarska dzielnica. I wybieram, i wybieramy sobie Sisuta Town. Eee, wybieramy Sisuta Town i co dalej? A, jest. I teraz tak. Eee, kurwa, co to było? Co to było? Nie pamiętam. To było chyba to. Boję się, że kurwa źle powiem i będzie pizda.
Dobra, chuj, wybieram to. Kurwa, no i co? Eee, dobra, post, bank. No i co? No i kurwa, trafiłem. No i teraz puściliśmy ploteczkę w internet, a wiecie, że nie ma nic lepszego niż Facebook do załatwiania takich spraw. I w ten oto magiczny sposób, podwyższam mikrofon, i w ten oto magiczny sposób od razu rzecz biorąc pojawiła się fala postów. O nie, jak mogłaś to zrobić, Konoha, Boże, czy? Czy Konoha, kurwa, Konoha, co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz? No, no, więc, więc kurczę, dziewczyna już powinna reputację mieć troszeczkę gorszą. Yy, lecimy slipek. Dobra, jesteśmy, troszeczkę pozwoliłem sobie przesunąć, mamy ósmy dzień. Deadline, więc jest to dzień, w którym musimy ją zabić. Proszę bardzo. I teraz to, co uczyłem się cały czas w szkole, czyli języków obcych, to zapoczątkowało u mnie fazę domysłu, kurczę, jak mógłbym tu ją zabić? Aż w końcu doszedłem do mojego projektu, który właśnie mam zamiar zrealizować razem z wami, więc lecimy, kurczę, a to będzie dobre. A to będzie dobre! Dobra, i teraz patrzcie, to jest jej szafeczka. I co się właśnie dzieje? Tutaj Minika pomożesz teraz, więc tak. I want to sp- speak with you about, więc chcę pomówić z tobą na, gdzie? Yy, I teraz tak, anime, man... nie, na jaki temat, tak? Yy, my feelings chyba, co? Bo tu nie ma nic lepszego. <laughs> Dra- o dragach chcę z tobą pogadać, nie? Co, my feelings. Dobra. Mm, please, uh, please meet me, czyli spotkaj się ze mną. Gdzie, gdzie, gdzie? Jaki jest, kurwa, dach? To będzie chyba to, nie? By... Yy, o której godzince? No, kurwa, o... Niech będzie trzecia trzydzieści. Trzecia, trzecia trzydzieści, tak myślę, że no... Albo czwarta najlepiej, o Jezus. No i dobra, no i finish. I, i chuj, no i co? No i gówno, spierdalamy na lekcję. I czekamy, aż nasza ofiara wpadnie w naszą zasadzkę. W ogóle nie wiem, czy widzicie, jaki ja mam ubaw z tego, nie? To jest, to jest, to jest chore, nie? Że ja się tak dobrze bawię przy tym. No dobra, no co, no nie mamy już czego uczyć się, no, no se, walniemy język dalej. Wypadałem to zajęcia. My... Ogólnie uczę się dość szybko i myślę, że no nie będzie chyba tak, że będzie, że jak gra będzie w stu procentach skończona, bo na razie jest trzynastu, tak jak mówiłem wcześniej, to wcale to nie będzie tak, że o, nie wiem, miesiąc, kurwa, miesiąc, miesiąc zabijamy kogoś. Nie, nie, myślę, że to jest kwestia może tam dwóch tygodni, dodadzą jeden tydzień więcej, bo to by od razu człowiek był mistrzem we wszystkim. Dobra, mm, przyspieszymy troszeczkę. Oj, nie. Nie, nie, to jeszcze tajem, tajemnicza, tajemnicza rzecz, której wam nie mogę pokazać. Przyspieszenie mnie interesuje. O, to jest ten motyw, który chciałem wam pokazać. A co tu się dzieje? Odpierdala. Ogólnie rzecz biorąc, ta dziewczynka jadła wcześniej śniadanka tutaj i podgląda, o, tu mojego pana i a, senpai! No, yy, a w tym momencie już nie jest taka cwana i sobie tu, no cześć, kurwa. O Jezus, ale yy, dzień dobry, chciałem się przywitać, no. <laughs> Ostatni raz.
Ale o chuj ci chodzi? A, bo się spóźniłem, o lol. I to jest motyw w ogóle, nie? Że jeszcze nauczyciel nas pogania, że kurwa, nie spóźnię się. Prawie jak w moim prawdziwym życiu. Było, <laughs> było. Pozdrawiam. Szczególnie panią od matmy. Z ciebie nic nie będzie. Z ciebie nic nie będzie. Że się do niczego nie nadajesz. A ta kurwa to co tu robi cały czas? Boże święty. Dobra, no i co? No i, no i nic, czekamy. Dobra, mamy trzecią. Kurwa, ja tu tak nie do końca widzę, wy powinniście widzieć. Tam po prawej stronie mamy mm, dokładną godzinę, jest dzień. Zajebiście, ogólnie chyba czegoś nie przemyślałem, bo ona miała przyjść... Wszystko polegało na tym, żeby ona przyszła na dach, bo napisałem jej karteczkę, nauczyłem się języka, zjebałem jej reputację i myślała, że to mój senpai, a to nie, to ja tam i w pewnym momencie podbiegam i ją po prostu zrzucam z tego dachu. No ale jak zwykle wyszła pizda, jako że minął już nasz dzień, w którym mieliśmy ją zabić, to właśnie heartbroken, bo ona uwiodła naszego chłopaka, a my... A my, a my gówno, kurwa. A my nie udało nam się, zajebiście, jak zwykle, kurwa, nigdy mi się nie udaje nic. No i ogólnie wszyscy się dziwią, że jestem nożem i to jest moja odpowiedź na to, że nie udało mi się jej zabić. Dziękuję. Słyszycie tę muzykę, to jest w ogóle pizda, nie? I co, kurwa? Gówno. Chodź tu, ty, powiem ci coś. Ty, a w ogóle chciałem ci ostatnio powiedzieć, że miałem cię zabić na dachu, nie udało mi się, nie? A ty gdzie uciekasz? O Boże. He, i to jest najlepsze. I w ten oto sposób żegnam się z wami dzisiaj. Dziękuję za dziś i do następnego. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, chciałem powiedzieć w dół. Dajcie mi komentarz i powiedzcie, co myślicie o tej serii, czy kontynuować. Być może następnym razem uda mi się osiągnąć jakiś bardziej satysfakcjonujący wynik, jeżeli chodzi o zabijanie naszej Haruki. Trzymajcie się, cześć.